Witamy w kolejnym odcinku Jazd Próbnych. Dzisiaj tradycyjnie jest z nami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński, a obok Łukasza stoi y, bardzo duży, ale z przodu niepozorny samochód, który mamy zamiar dziś przetestować.
Tak, czyli przetestujemy dzisiaj rumuńsko-francuską konstrukcję, która no, potrafi zadziwić niejedną rodzinę, czyli Dacię Lodgy. No i mamy taką ciekawą rzecz związaną z nazwą.
Dlatego ta Dacia nazywa się Lodgy, y, z angielskiego y, ma ona się kojarzyć z komfortem podróżowania. Czy tak będzie, na pewno się przekonamy.
Tak. Sprawdźmy.
Oh, well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy mooey, baby, hear the scener jock. All you have to know is that I just wanted to take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Oh, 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 oh.
Dacia wzięła się za minivany w dwa tysiące dwunastym roku. Na dodatek rozpoczęła produkcję w Maroku. Po raz pierwszy testowaną dzisiaj Dacia Lodgy zaprezentowano podczas Salonu Międzynarodowego w Genewie w dwa tysiące dwunastym roku. Pojazd oparty jest o płytę podłogową Renault Grand Scenic i jest przedstawicielem segmentu K, co plasuje go obok takich konkurentów jak Volkswagen Touran, Kia Venga czy Ford B-Max. Historii nie ma on zbyt rozwlekłej, zatem opowiedzmy trochę o stylistyce. Nie wiem dlaczego, ale kiedy patrzę na ten samochód, to przywołuje mi on na myśl jakieś, nie wiem, jakiegoś wieloryba. E, może to za sprawą jego naprawdę sporych gabarytów, bo na długość ma on prawie, ma on około cztery i pół metra, nawet ponad cztery i pół metra. E, nie przypominam sobie, żebyśmy w opcji mieli jakieś wydmuchy strumienia wody z dachu, takie pionowe, chociaż ta e, antena może coś takiego e, przypominać.
Tak.
Myślę, że nie wiem, wydaje mi się, że te wielkie, wyłupiaste reflektory, które oczywiście sprzyjają bezpieczeństwu, przywołują mi na myśl jakiegoś takiego potwora z głębin.
Tak, rzeczywiście tutaj wszystko jest duże, bo począwszy od tych świateł, o których powiedziałeś, duży jest także wlot powietrza z przodu, tylne światło usuwane na krańcach klapy bagażnika, a także ilość przeszkleń, bo naprawdę w pewnym momencie wydaje się, że jest tu więcej szkła niż blachy, a jest to naprawdę duża zaleta.
O stylistyce tego pojazdu nie ma co się rozpisywać, bo od razu widać, że nie była ona celem inżynierów Dacii. To, na czym się skupili najbardziej, dostrzegamy wewnątrz samochodu, gdzie od razu wsiadamy. Na desce rozdzielczej dominuje prostota znana nam z innych modeli tej rumuńsko-francuskiej marki. Na środku kokpitu widzimy siedmiocalowy wyświetlacz systemu multimedialnego MediaNav, który obsługuje się prosto, łatwo i przyjemnie. Wszystko jest tu do bólu uproszczone, dzięki czemu obsługa ekranu nie odwraca za mocno uwagi kierowcy. Bardzo duży plus za umieszczenie przycisków do otwierania bądź zamykania szyb na boczkach drzwi.
Nasz egzemplarz Dacia Lodgy zarejestrowany jest na siedem osób i oczywiście trzeci rząd siedzeń ulokowany jest w bagażniku, o którym zaraz więcej powiemy.
Mhm. Bardzo chętnie powiemy.
Bardzo chętnie.
Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, no bo o tym zaczniemy mówić, to pozycja za kierownicą jest tutaj, no jaka jest?
Można siedzieć dość wysoko, można siedzieć bardzo nisko, ale nie jesteśmy fanami tego sposobu opuszczania i podnoszenia foteli. Żeby podnieść, to trzeba podnieść pupę i, i nie jest to bezpieczne.
Taki dziwny patent, mało wydajny. Tak, takie coś.
Jeśli w czasie jazdy się zorientujemy, że siedzimy źle, to y, trzeba się jednak zatrzymać.
Mhm.
To jest mało praktyczne. Y, Fotel nie posiadają tak naprawdę trzymania bocznego, ale nie o to tu chodzi.
Mhm.
Siedziska są odpowiedniej długości, więc na to narzekać nie można. Fotele nie są wykonane z drewna, są dość takie w miarę.
Mhm. <laughs> Nie, są, są dosyć wygodne, tak.
No.
Minusem jest to, że tutaj nawet w opcji nie ma regulacji kolumny kierowniczej w dwóch płaszczyznach. W ogóle jeżeli chodzi o tą o regulację tutaj pochylenia oparcia, no to hmm, nie wiem, mo, moim zdaniem też ciężko jest tutaj dobrać.
Tak, i znów tu jest ten problem, że albo siedzi się bardzo pionowo, czyli tak jak teraz, albo to już pozycja jest, która tak naprawdę wymusza na zgarbienie się i, i to jest kiepskie.
Albo się leży, albo się... Mhm. Tak jak się domyślaliśmy, patrząc na to auto z zewnątrz, jest tu świetna widoczność. Ilość przeszkleń pozwala czuć się jak w akwarium. Trochę szkoda, że nie ma tu dostępnej kamery cofania, gdyż przy aucie tych gabarytów zdecydowanie by się przydała. W zamian za to mamy czujniki parkowania. Jeżeli spojrzymy do tyłu, to odległość do tylnej szyby jest tak duża, że zadajemy sobie pytanie, ile trzeba by było do niej iść.
Kolejna ważna rzecz w tego typu samochodach to schowki i na to nie można narzekać. Mamy dość duże kieszenie w drzwiach, które zmieszczą naszą butelkę.
Mhm.
Podłokietnika nie mamy i nawet nie można go mieć.
Tak, opcjonalnie nawet nie można mieć. Z przodu są dwa uchwyty na kubki, do których mieści się nasz modelowy kubek po kawie.
Tak.
I przede wszystkim taki chyba jeden z większych tutaj schowków znajduje się na górze deski rozdzielczej.
Mhm.
To jest taki schowek typowy dla minivanów, bym rzekł. Jest on naprawdę duży, no jest olbrzymi. Dodatkowo jeszcze posiadamy tutaj jedną szczelinę i przed nogami pasażera jest również schowek, tak, tak nisko, że nawet nie mogę go teraz otworzyć.
Bardzo nisko ulokowany schowek. Nie ma ich tu bardzo wiele, ale dają nam dodatkowe trzydzieści litrów powierzchni bagażowej albo schowkowej Więc, więc nie jest źle.
Podnosimy sporą, choć niezwykle cienką klapę bagażnika. Na sam początek widzimy dwieście siedem litrów przestrzeni, gdyż trzeci rząd foteli dosyć znacznie zabiera nam miejsce. Gdy go złożymy, okazuje się, że nie zastosowano tutaj mechanizmu składania do płaskiej powierzchni i fotele nadal odbierają miejsce. Mamy teraz osiemset dwadzieścia siedem litrów. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń uzyskujemy olbrzymie dwa tysiące sześćset siedemnaście litrów. W standardzie znajdziemy tu zestaw naprawczy, a za dodatkową dopłatą trzystu dziesięciu złotych auto zostanie wyposażone w koło zapasowe.
No dobrze, ruszyliśmy i powiedzmy tradycyjnie na sam początek o tym, co znajdziemy pod maską, która to maska unoszona jest tradycyjnie, jak to w Dacii, za pomocą siłowników i to jest duża zaleta. Mamy tam półtora litrowy wysokoprężny silnik o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. Prędkość maksymalna to sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a do setki przyspieszymy w...
Maksymalny moment obrotowy to dwieście czterdzieści niutonometrów dostępny przy tysiącu siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę. No i jak się spisuje ta jednostka napędowa? No raczej dobrze, ma dobrą kulturę pracy, jeździ się naprawdę przyjemnie. To wcale nie jest tak, że sto dziesięć koni to jest w tym przypadku mało, bo jest to duży samochód, więc mogłoby się tak wydawać, ale wcale tak nie jest, bo auto w miarę żwawo przyspiesza, nawet potrafi zabuksować kołami, co jest naprawdę trochę kuriozalne.
Tak, to moc jest wystarczająca. Tak. Mm.
Na dodatek nasza jednostka napędowa współpracuje z sześciobiegowym manualem i tutaj należą się wielkie brawa dla producenta, bo myślę, że zawsze tego szóstego biegu mogłoby nam brakować, a tutaj jest, no i jest super. Oprócz naszej jednostki napędowej Dacia Lodgy w swojej gamie posiada jeszcze jednego diesla, a mianowicie D C I o mocy dziewięćdziesięciu koni oraz trzy silniki benzynowe jeden sześć osiemdziesiąt cztery konie, jeden sześć osiemdziesiąt cztery konie z gazem L P G oraz turbo doładowaną T C E sto piętnaście koni.
Na pochwałę zdecydowanie zasługuje tutaj spalanie, bo jest ono bardzo zadowalające. Na trasie, jadąc z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, osiągnęliśmy wartość trzy i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. Jest to bardzo mały wynik. Jadąc sto czterdzieści po autostradzie oczywiście było to troszkę więcej, bo wyszło sześć i osiem dziesiątych litra. A w mieście jest to wartość około pięciu litrów na sto kilometrów, więc bardzo dobrze.
No jest to naprawdę bardzo dobre wyniki i są to wyniki, które jakby zachęcają bardziej do jazdy tym samochodem, do wyboru go na weekendową przejażdżkę.
Tak.
Na dodatek jeszcze tylko powiem, że pojemność baku paliwa w tym aucie wynosi pięćdziesiąt litrów, zatem z takim spalaniem pozwoli to na przejechanie ładnych kilkuset kilometrów. Kierownica jest naprawdę duża, a kręcąc nią czujemy się, jakbyśmy podróżowali czymś wielkości busa. Uczucie wzmacnia błyskawiczna reakcja kół na kręcenie kierownicą. Promień skrętu jest typowy dla dużych minivanów, choć na pewno nie należy do najgorszych. Podróżując tym autem czuć, że zawieszenie zostało zestrojone komfortowo. Jeżeli chodzi o budowę tego zawieszenia, no to jest ona raczej taka tradycyjna, raczej Typowa. Z przodu znajdziemy kolumnę MacPhersona, z tyłu belkę skrętną. No i co? Patrząc na samochód, można by wywnioskować, że auto pewnie będzie się wychylać na zakrętach. No bo jeżeli mówię, że jest komfortowo zestrojone, na dodatek jest dosyć wysokie, ma wysoko położony środek ciężkości, jak to takie minivany, no to hmm, prawa fizyki są jednoznaczne, tak? W tym <laughs> przypadku, tak? Działają jednoznacznie.
Niestety.
No i na naszym torze testowym, jak można było się spodziewać, na naszym slalomie samochód zaczął się wychylać na zakrętach i to dosyć mocno. Podsterowność była odczuwalna, no, delikatna, nie, nie przeszkadzało to jakoś w jeździe, no ale jednak, jednak to zawieszenie było czuć. Hamulce tarczowe, które znajdziemy z przodu, hamulce bębnowe, które znajdziemy na tylnej osi, dają o sobie znać podczas hamowania z prędkości siedemdziesięciu na godzinę na naszym torze testowym. Auto osiągnęło tutaj rażący wynik szesnastu metrów siedemdziesięciu centymetrów. Jest to jeden z najgorszych rezultatów. Znajduje się w sąsiedztwie Suzuki Swift, testowanego na mokrym torze, Seata Alhambry czy Dacia Sandero. No i podsumowując, od razu przechodzimy do cennika. Minimalnie za Dacia Lodgy zapłacicie trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych i to jest za tą najtańszą, najsłabszą wersję wyposażeniową, taką zdecydowanie biedną, ze słabym silnikiem, takim herlawym.
Najbiedniejszą. Z gorzej wyglądającym wnętrzem od naszego.
Tak, no bo nasz egzemplarz jest dosyć mocno wyposażony. Został, jakby posiada te wszystkie systemy multimedialne, tak dalej.
Taki w środku wygląda naprawdę dobrze.
Tak. A jak Ci się podobał w ogóle? Jaka Twoja opinia? Plusy, minusy, za, przeciw?
Moja opinia jest taka, że podobał mi się ten samochód jak każda Dacia tak naprawdę. I chyba zawsze będziemy powtarzać do znudzenia, że lubimy Dacię, bo są samochody, które naprawdę niczego nie udają, nie chcą być fajne, yy, mają być tanie i to widać.
Tak. Mhm.
I to wcale nie jest w tym wypadku wada. Gorzej, jeśli samochód wygląda na tanie, a tak naprawdę kosztuje dwa razy tyle, ile powinien.
Tak. To jest coś, co powtarzamy chyba przy każdym teście Dacii, że Dacia jest takim jedynym w swoim rodzaju producentem, który jakby nie oszukuje swoich konsumentów, tak? Jeżeli wchodzicie do salonu Dacii, to nie oczekujecie niczego jakby ponad to, tak?
I nie dos- tak, i nie dostajecie niczego więcej ponad to, za co zapłaciliście.
Tak.
Y- Ale wspominać ten samochód będę bardzo dobrze, prowadził się nieźle. Nie ma jakichś tam olbrzymich wad specjalnych.
Jeszcze jak każda Dacia, generalnie ten samochód również nam się podobał i podobałby nam się przez cały czas, gdybyśmy nie zahaczyli o nasz tor testowy i nie zrobili testu hamowania.
Tak, bo Dacia Logan M C V miała wynik świetny
<laughs> Bo tutaj coś jest słabo. Mhm. Tak, jedenaście czterdzieści poszło.
i obawiamy się, że to był wypadek przy pracy, bo następne Dacie no niestety popisują się kiepskim, kiepską normą hamowania i to na suchej nawierzchni.
Dacia Sandero słabo, ta też słabo.
Tak, no niestety.
To jest trochę dziwne, że Dacia Sandero, mimo że ważyła mniej niż obecnie testowana Lodgy, to testowana była, test hamowania był przeprowadzany na mokrej nawierzchni i wypadła delikatnie słabiej od Lodgy, która jest no, trochę cięższa, tak, testowana była na suchej nawierzchni, a osiągnęła równie, równie zły wynik, to jest tam, no, jed, no prawie że najgorszy.
Mhm. Tak. Mhm. No niestety to jest główna wada, ale jak się będziecie za bardzo rozpędzać, to nie będziecie mieli problemów yy, i nie będziecie musieli nagle hamować. No i to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zapraszam Was do następnych za tydzień. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie nasz profil i tyle.
Do zobaczenia. Na razie.
Na razie.